Cześć, wraz z Aktivmed dwadzieścia cztery zapraszam Was do kolejnej lekcji. Tym razem powiemy sobie o słówkach i zwrotach przydatnych na poczcie. Auf der Post, na poczcie. Zur Post gehen, iść na pocztę. Ich bin auf der Post und ich gehe zur Post. Die Drucksache, Druck. Das Formular, Formularz. Die Postkarte, kartka pocztowa. Die Postkarte. Der Briefumschlag, koperta. Der Briefumschlag. Der Brief, list. Der Brief. Der Eilbrief, list pos-, pośpieszny. Der Eilbrief. Der Einschreibebrief, list polecony. Der Einschreibebrief. Der Wertbrief, e, list mm, wartościowy. Der Wertbrief. Der Auslandsbrief, list zagraniczny. Der Auslandsbrief. Der Absender, nadawca. Der Absender. Der Empfänger, odbiorca. Der Empfänger. Das Paket, paczka. Das Paket. Der Briefkasten, skrzynka pocztowa. Der Briefkasten. Das Telegramm, telegram. Das Telegramm. Die Briefmarke, znaczek pocztowy. Die Briefmarke. Einen Brief aufgeben, nadać list. Ich gebe einen Brief auf, ja nadaję list. Czasownik rozdzielnie złożony. Die Briefmarke aufkleben, przyklejać znaczek. Czasownik aufkleben jest również czasownikiem rozdzielnie złożonym. Unterschreiben, podpisać. Sie müssen noch hier unterschreiben. Musi Pani jeszcze tutaj podpisać. Geld ins Ausland schicken, wysyłać pieniądze za granicę. Geld ins Ausland schicken. Ich möchte noch Geld in, ins Ausland schicken. Chciałabym jeszcze wysłać pieniądze za granicę. Das Paket versichern, ubezpieczyć paczkę. Das Paket versichern. Na poczcie możemy zobaczyć cennik, który dotyczy na przykład wagi, e, który jest uzależniony od wagi listów czy też paczek. Taki cennik może wyglądać następująco. Może być napisane właśnie, czego tyczy się ta waga, w tym przypadku Brief, czyli list. Może być również napisane Inland, czyli w kraju, może być również Ausland, za granicę, bądź może podzielone być na kontynenty, Europa i inne. <clears throat> Gewicht to waga. Postkarte, czyli kartki pocztowe, einundfünfzig Euro Cent. Bis fünfzig Gramm do pięćdziesięciu gram. Bis einhundertfünfzig Gramm do stu pięćdziesięciu gram. Bis dreihundertfünfzig Gramm do trzystu pięćdziesięciu gram i tak dalej. W ten sposób może wyglądać właśnie Przykładowy cennik, jeśli chodzi o wagę czy też wymiary listów, paczek. Na poczcie znajduje się również podział na okienka. W danym okienku możemy załatwić poszczególne sprawy. Tutaj też widzimy podział na trzy okienka. Schalter Nummer eins, Schalter Nummer zwei und Schalter Nummer drei. I na przykład przy okienku numer jeden, Schalter Nummer eins możemy załatwić Wertbriefe, Einschreiben, Telegramy, Päckchen, Briefmarken, czyli listy wartościowe, listy polecone, telegramy, paczki i znaczki. Przy okienku numer dwa Einzahlungen, Zahlungsanweisungen, Inland und Ausland, Geldwechsel. Einzahlungen, czyli wpłaty, Zahlungsanweisungen, czyli polecenia zapłaty, Inland und Ausland w kraju i za granicą, Geldwechsel, wymiana walut. Schalter numer dwa, Brief- und Paketausgabe, czyli Briefausgabe und Paketausgabe, wydawanie listów i paczek. Spójrzmy teraz, jak może wyglądać przykładowy dialog na poczcie. Ich möchte ein Paket aufgeben. Wo sind die Drucksachen? Chciałabym nadać paczkę. Gdzie znajdę, gdzie są druczki? Da vorne im Ständer, z przodu na stojaku. Könnten Sie mir bitte helfen? Wie soll ich das ausfüllen? Czy mogłaby mi Pani pomóc? Jak mam to wypełnić? Wohin möchten Sie das Paket schicken? Dokąd chciałaby Pani wysłać paczkę? Nach Polen, do Polski. Was ist drin? Co jest w środku? Es sind Geschenke. Tam są prezenty. C Ds, Kalender und ein Fotoalbum. Płyty, kalendarz i album ze zdjęciami. Das geht als Päckchen. Pójdzie to jako paczka. Hier die Empfängeradresse bitte. Tutaj proszę wpisać adres odbiorcy. Hier den Absender, tutaj nadawcy. Und dort schreiben Sie, was im Päckchen ist. A tam proszę wpisać, co jest w paczce. Dankeschön, kein Problem. Dziękuję bardzo, nie ma problemu. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was do kolejnej.